Wchodzę na Only Roleplay. Jest to bojówkarski serwer. Ja bym się postrzelał. A jak wy chcecie pograć roleplay, to zapraszam na LeanGG, najlepszy serwer w Polsce, bo do tego służy ten serwer. Ale mam skina dobrego do tej gry. I pukaweczkę mam. To strzelanie nie jest trudne. O, i śpi. Drugi śpi. A to ja tak mogę w ogóle? O kur... Ej, przepraszam, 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 przepraszam. Halo, przepraszam. <laughs> Zapomniałem, że tak nie można jednak aż tak. Na szczęście szybko zapłaciłem 6000 za unbana i wszedłem ponownie. Udało mi się
Chciałbyś może tak łapeczki, tak, podnieść?
Fajnie, fajnie, wbiłem na serwer.
A takiego wiesz, zabawne takie, że nie.
No śmieszny jesteś, nie? Co to k***a, parkour? Śpi, śpi, jeden, śpi. Nie no, to Only RP w sumie jest proste, nie jest jakoś ciężko tutaj. Łapy.
Co ty do mnie szczekasz?
Łapy.
No, na gazecie.
No.
Bana chcesz?
Ty jesteś adminem jakimś?
Tak, 1 8 8 2.
1073, rocznik 20.
O, Gofrez!
Nie, nie jesteś moim fanem, błagam kurwa, nie.
Gofrez!
Ty jesteś fanem SERFERO i nawet mnie nie lubisz, tak? Ja nie mam takich fanów.
Nie, nie jestem serferu. Gofrez, Fres.
Subskrybujesz mnie?
No.
Wejdź na kanał, zabierz subskrypcję i zapomnij o moim istnieniu.
Nie, a będę na odcinku?
Ja skończyłem z YouTube'em.
No dobra, nara. Masz revive.
Za ile kupiłeś rangę?
No, nie kupiłem, dostałem.
Od kogo?
Ikona.
Nie że mi z klikiem rangę ci dam, muszę do niego napisać.
<laughs> Będę na odcinku.
Tak, będziesz, stary. Daj mi jakąś furkę.
600 jedzie. Nara.
Zostań tu, ja będę za 20 minut, elo.
Nie.
Podaj się po prostu, w sensie.
Idioto.
Co? Moja wina, że jestem szybszy. <laughs> Ten serwer, to jest tyle idiotów, to jest taki content. Ty, weź się poddaj.
Nie umiem.
A, dobra, dobra, sorry. Co?
To nic mówisz, nie umiem, a ty odjeżdżasz.
No jak nie umiesz, no to co?
<laughs>
<laughs> Co za kurwa debile. Ej, przy nich naprawdę czuję się normalny. Z każdej strony wrogowie. I nie ma mamo, poddaję się, wiesz, tą grę. Mogę odebrać pukawkę R2. O, przeciwnicy, ciekawe czy mnie najebią. Przepraszam najmocniej, przepraszam najmocniej.
Co jest, Gofrez?
Czemu to jest takie głośne w ogóle? Zostaw to auto, nic nie słyszę.
Masz. Masz to auto.
Nie chcę, bo to gówno, co krzyczy.
To?
To może być. Skąd masz rangę? Skąd masz rangę?
Kupiłem na indrop.
To kup sobie jeszcze na LeanGG. Łapy, łapy, łapy.
Spadaj, to jest GZ-ka.
A.
<laughs>
Jakie dziwaki.
Ja tylko nie spierdziela kurwa, to kura co się we mnie zrespiła.
Odejdź tym autem, kurwa.
Denerwuję się.
Defałkować to
Nie, nie defałkuj mi tego gówna.
No,
Zdefałkowałbym ci rangę, peda.
Gofres.
Ale piękne ozdoby tu są. Poddaj się.
Gofrez, co ty Gofrez tu robisz?
Aha, dzięki.
co ty tu robisz na tym serwerze?
Dostałem 700 za film, wiesz?
Co ty
No, Wikan powiedział, że ma w kurwę siana i czy nie chce nagrać.
To Wikon?
No, bo mówi, że teraz zarobił chyba 100 koła z serwera.
No.
Wiadomo, jeszcze opłaty i w ogóle, ale on mówi, że on już nawet nie ma co z sianem robić, czy nie chce.
No. A za ile reklamę byś ogarnął?
Ogólnie tobie? Dwie dychy.
Dwie dychy za reklamę?
No.
Co ja chwilę?
Film na YouTubie do pół godziny.
Dobra. Nie, to ci napiszę po prostu na PW.
No, spoko.
Dobra,
To i PSC najlepiej aktualnie, wiesz, bo u mnie jest...
No.
Jak ktoś by chciał kupić pół godziny film z serwera za dwie dychy, to nie ma problemu. Walka, wypowiadam ci wojnę, ty versus ja, dawaj. Poddaj się.
Okej.
To ty Mikrofon wpasz, no.
Dać ci rewa?
Dziękuję, do widzenia. Kulturalny A, to ty. Ty małolat nie startuj, bo szybko mogę cię ukrócić. Wojna.
Dawaj, duelka.
Wojna.
Grałem na LeanGG i po prostu mam roleplayowe shadery,
No i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Kupuj rangi.
No.
Helikopter sobie kup za 3 stówki.
A nagrywasz czy nie?
Tak. Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj.
Nie poddajesz mnie, jestem na służbie śmieciu. Sami cię
Specjalnie nie trafiłem, specjalnie nie trafiłem.
Stary, bo ja stary.
Ja wiem, że masz 5 lat i autyzm, nie będę cię bił, sorry.
Łapy, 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 łapy.
Już, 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 tylko już.
Już, już tylko plusz. Chodź do Humvee może.
Nie, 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 ja wezmę, chodź do mojego, pójdziemy Humveeka.
Ale chuj, auto.
Zamknij mordę.
Auto, auto, auto.
Aha.
Ale
Nie przeklinaj tyle, bo to później wycinać trzeba.
No
Dobra, weź go.
To macie koledzy. O ty RDMA mi zrobił, śledzisz na pana Gofrez. Zjebany. RDMA zrobił rzeź.
Gofres RD.
Swoje życie.
<laughs> No dlatego jak gram, tylko jak nagrywam. Nigdy mi nie mógł wejść na serwer normalny.
Gofres,
Co?
Jestem fan.
Wypierdalaj stąd.
Mogę mieć nawet kurwa lotę z permisji, ja się kocham, ja fan.
A To kup se permisję stary na LeanGG.
To lota.
A weź odjeb coś, nie wiem, spermuj cały serwer. Dobra, spierdol mnie.
Ej, chcesz PDW Gofrez?
Ja mam dosyć, ja spierdol.
Gofres umyj jaja, Gofres umyj jaja. LeanGG najlepszy serwer, LeanGG najlepszy serwer.
Żuli odgrywacie na OnlyRP. Ej, a weź mnie stąd.
Siema Gofres.
No kurwo. Dobra, mam dla ciebie challenge, dobra? Nagrywam film, że daję challenge widzom. Weź się tepnij gdzieś. Ja cię znajdę za 2 godziny i do ciebie przyjdę, okej?
Ale nie ufam ci.
Naprawdę, będę szukał cię 2 godziny.
Chuju.
Czemu ty się rewujesz? Czemu ty się rewujesz?
Bo nadużywa permisję w kondonie.
O nie, Kondi, Kondi, co ty gadasz? Czemu ty się rewujesz, Kondi? No, dawaj,
Ludzi, jacy wy jesteście dziwni, kurwa.
Dawaj perma, ty się tam nie wychylaj.
A wy jesteście grubi?
Ja jestem.
Co tu się dzieje?
Ja jestem, mogę na kamerkę.
Nie, ale wiem, że SKAZA nie ma zębów.
Nie, ma. Napisałem reporta, czy mogę rewa. I dostałem. O nie.
Rewa chcesz?
Nic nie będę mówił. <laughs> Nic nie mówię nawet.
Jak nie masz mikrofonu, to wiesz, co się będzie.
No i no mam.
O, ale nie wiem, czy cię nie słychać. A chcesz rewa?
Głupia kurwa, jakbyś nie widział, dostałem rewa, spierdolaj.
A chcesz tego kasę na jakieś auto, widzę, że porządkujące jest.
Nie.
A ja mogę ci dać trochę.
Nie, chuj, twoja kasa. No tak.
Strzelaj do mnie.
Czemu? Co?
Bo ja nie chcę.
Aha.
No bo jesteś frajerem.
<laughs> Ej, to prawda, jesteś frajerem. No dawaj.
Chodź, robimy napad.
Nie wyjebana, jebany mały kondom. Za ile kupiłeś tę rangę?
Ja? 26 zeta.
Na chuj pytasz ja, skoro jesteśmy sami w aucie. 26 zł za rangę.
Ta, mega.
Mam challenge, wsiądź do łysego, jeździ z łysym. Tamtym.
Czekaj.
Ale bijemy się, w sensie walczymy. Obydwa jesteśmy słabi. Ale okazuje się lepszy. O nie, on dostał bana, ja też? Co? I tak se da rewa, to chyba mi nie da bana.
Coś, jeszcze coś, jakieś ostatnie słowo?
Co?
Ostatnie słowo.
A myślałem, że ty z innego kraju. Mam ostatnie słowo, mam. Za ile kupiłeś rangę? To pytanie jednak.
Nie kupiłem akurat.
Inne. Nie dawaj mi bana, jeśli odpowiesz na zagadkę.
Nie, jak mnie rozśmieszysz, to ci nie dam.
Jak cię rozśmieszę, to mi nie dasz. <laughs> Nie no, nie będę ci mówił żartu, pojebać chyba.
Dawaj jakiś kurwa, podaj,
No nie możesz jebać RDM-a, stary.
No czemu, no kurwa, tam był RDM.
Ale ja zostałem wykupiony. Bikon zapłacił mi 2000 zł, stary, żebym tu nagrał 3 filmy. I co mu powiesz? Że filmów nie będzie, zamówienie niezrealizowane, bo dałem bana.
Nie.
To co?
Bo odjebałeś lipę, kurwa, na mieście.
Kiedy?
<laughs> Chwilą.
Ale tylko ciebie bałem, wiedziałem, że sobie dasz rewa przecież. Ty tańczyłeś, stary, upokorzyłeś mnie. Przed wszystkimi, nie, przed pół Polski, Polską tańczyłeś.
Dobra, Ja cię teraz nie zbanuję.
No.
Ale kurwa, zrobisz jeszcze raz RDM-a i przyjechasz cię w dole, a będę cię obserwował, kurwa.
Nie ma problemu, nigdy, to spoko, sobie obserwuj, nie?
No ja do murza strzelałem i dlatego.
O Boże, czy to Ali Gofres?
To ja, ta co mnie
O Boże, poczekaj. Witam pana Ali Gofrezu.
No i chuj. Ogólnie zobaczyłem, że wiadro mistrz dał mi bana i chciałem sobie zobaczyć, gdzie on tu jest, nie? I patrzę, to są rangi. Prezes, dwóch opiekunów administracji, trial opiekun, 7 prawych rąk, 27 osób w zarządzie, 14 head adminów, 42 adminy, 40 moderatorów, 187, 188 supportów, 122 trial supporty, no i to tyle w sumie. Napisz w komentarzu admin, jeżeli obejrzałeś do końca. Jak lubisz grać bojówkę, to myślę, że Only RP to jest w porządku serwer. Mi też się tam fajnie nagrywa. Dobrze się bawię wśród idiotów. I to w sumie tyle, siema.